Gdzieś w bliżej nieokreślonej przyszłości jest kres, za którym mnie już nie będzie. I tak właśnie w ramach tej filozofii racjonalnej sam sobie na własny użytek jakiś taki pogląd wyrobiłem na fazy życia ludzkiego. Coś, co się spotyka z gwałtownym sprzeciwem, może być prawdziwe, może być fałszywe, ale na pewno nie jest trywialne. Bo rzecz trywialna przechodzi gładko, jak nóż w masło. A jeżeli coś trafia na opór, to znaczy, że trafia na pogląd przeciwny. I wobec tego trywialne być nie może. Chciałbym jeszcze wrócić do pytań słuchaczy i do pewnego poglądu, który jeden ze słuchaczy wyraził i pewnej obiekcji, którą zawarł wobec innych rzeczy, które ja tam mówiłem. Nie miałem okazji oglądać w internecie, bo ja w ogóle nie mam komputeru. Postanowiłem życie dokonać, nie całkiem słusznie to przyznaję, ale postanowiłem kiedyś życie dokonać już bez komputera, ale od znajomych słyszę, że takie są głosy i to jest jeden z tych głosów. I on był w związku z tym, co mówiłem kiedyś na temat, w którymś z poprzednich tutaj naszych spotkań, co mówiłem na temat istoty religii. Korzeniem religii jest śmierć. I ten fakt, że religia ma taki korzeń, sprawia, że jak mówił głęboki myśliciel francuski początków XIX wieku Benjamin Constant, w religii religia jest niezniszczalna, bo korzeniem jest jej śmierć według mojej teorii, a śmierć jest niezniszczalna. I skoro ona z tego niezniszczalnego korzenia wyrasta, to jakkolwiek by ją obcinano, ona będzie odrastać stale od nowa. Jej formy może, ten pęd, który puszcza ten korzeń, będą się zmieniały, ale zawsze będzie o to samo chodziło.
I ta niezniszczalność tego korzenia temu słuchaczowi się bardzo nie podobała. I napisał tak. Podpisał się jako anonimem, jako konsument. Nawet nie wiem, czy to jest pan, czy pani, bo pani mogła się ostatecznie też taki anonim przyjąć. Otóż konsument pisze tak. Nie podoba mi się to społeczne przekonanie o nieuchronności śmierci wypowiedziane ustami pana profesora. Zamiast wziąć się do roboty i spróbować przedłużać ludzkie życie w nieskończoność, to się śmierci poddajemy. Bez sensu. I dodaje konsument. Pierwsza osoba, która dożyje 150 lat, już się pewnie narodziła. Tak mówi konsument i ma za złe Wolniewiczowi, że Wolniewicz jakoś to jego przekonanie narusza. To zresztą jest typowe dla dygresja, dla filozofii. I tym się między innymi różni od nauki. Jeżeli jest student na Politechnice i tam mu wykładają prawa Kirchhoffa, na przykład na elektrotechnice, to on te prawa przyjmuje, one wchodzą do jego duszy na puste miejsce. To nie jest takie, u niego nie jest taki pogląd, że on był zupełnie innego zdania na temat tego, jak się rozpływają prądy w sieci, niż to mówią prawa Kirchhoffa, a tu mu mówią, że Kirchhoff mówi inaczej. On nie miał po prostu żadnego poglądu na ten temat. Tak jest w nauce. Tabula rasa i na tej czystej tablicy, tabula rasa, czyli czysta tablica, na tej czystej tablicy nauka tam wypisuje swoje bardzo ważne odkrycia. Z filozofią jest zupełnie inaczej. Filozofia wchodzi na terytorium zamieszkane. Tam już są jakieś poglądy, tak jak u tego słuchacza. I mówi takie rzeczy, które on uważa, że bez sensu są. Zamiast Wolniewicz brać się za przedłużanie życia, to tu mówi o jakiejś nieuchronności śmierci i nas demobilizuje. On jest wyraźnie tym oburzony. Mam do tej wypowiedzi słuchacza, której, broń Boże, nie biorę mu za złe, bo jego też uważam, mimo że się z nim całkowicie nie zgadzam, za członka klubu przyjaciół filozofii racjonalnej. Bo on próbuje Przeciwko jednemu racjonalnemu stanowisku przeciwstawiać swoje inne stanowisko racjonalne, jakieś racje tutaj swoje zgłasza. Więc ja teraz przedstawiam pewne swoje kontrracje. Zanim te kontrracje przedstawię, coś Państwu opowiem. Wiele lat temu mały chłopiec, wtedy czteroletni, zadał mi pytanie. Zadał je całkowicie spontanicznie i z wielką powagą. Tak jak to bywa u małego dziecka. Z wielką powagą małego dziecka. Pytanie brzmiało tak. Czy kiedyś, dawno, dawno mnie też nie będzie? Czteroletni, on jeszcze nie całkiem biegle władał polszczyzną i przysłówek dawno, który oznacza coś odległego w czasie przeszłym, wydało mu się, że działa w obie strony, że to może być coś odległego w czasie przeszłym, ale także w czasie przyszłym. Więc, że dawno, dawno to kiedyś w dalekiej przyszłości. Czy mnie też nie będzie? Otóż słuchacz mówi, że pierwsza osoba, która dożyje 150 lat, już się pewnie narodziła. Te 150 lat to jest mrzonka, ale zaraz chwilę, do tej mrzonki też zaraz wrzucę, ale najpierw do tego chłopca. Otóż, czy ta górna granica ludzkiego wieku to jest lat 90, czy 100, czy 150, czy 250, to jest rzecz bez znaczenia. Ten chłopiec nie pytał, czy mnie za 150 lat też nie będzie. On pytał, czy dawno, dawno, gdzieś w jakiejś bliżej nieokreślonej przyszłości jest kres, za którym mnie już nie będzie.
I to, że tę granicę się tam o kilkadziesiąt lat przesunie, to naturalnie jest rzecz ważna ogromnie z punktu widzenia życia każdej, nie każdej, no ale przeciętnej ludzkiej jednostki. To tego nie neguję. Ale z punktu widzenia metafizyki to nie ma znaczenia. Czy to będzie czy to dawno, dawno, to znaczy za kilkadziesiąt lat, czy za kilkaset lat, czy za kilka tysięcy lat. Ważne, że jest kres, po którym już nas nie będzie. Także to jest pierwsza moja odpowiedź, że fakt, że tę granicę można, jak słuchacz sądzi, daje się przesunąć, nie ma dla tej nieuchronności śmierci i dla tego faktu, że ona jest korzeniem religii, żadnego znaczenia. A druga rzecz to to, że to jest mrzonka. Rzeczywiście tak jest i tym się prawdopodobnie ów konsument, czyli słuchacz tak się podpisujący, kieruje. Faktem jest, że w ciągu ostatnich gdzieś 250 lat, mniej więcej od drugiej połowy XVIII wieku, średnia, czyli przeciętna długość życia ludzkiego w cywilizacji Zachodu, europejsko-amerykańskiej tej, podwoiła się. Przedtem to było gdzieś 30 kilka lat, a teraz jest 70 kilka lat. Przyrost ogromny. Ale w stosunku do tego przyrostu ogromnego dwie rzeczy trzeba powiedzieć w opozycji do słuchacza, którego cytowałem. Dwie rzeczy. Po pierwsze, Ten przyrost został osiągnięty głównie, są też inne czynniki, ale głównym czynnikiem tego przyrostu jest olbrzymi spadek śmiertelności noworodków i niemowląt. Dzięki postępom medycyny, a może jeszcze bardziej dzięki postępom higieny po prostu w krajach cywilizacji Zachodu, bo o niej mówimy, bo jak było tam gdzieś w Azji czy w Czarnej Afryce, to inna sprawa. No bo niech Państwo wezmą, jeżeli są dwie osoby, jedna żyje 80 lat, a druga żyje 80 godzin, to i to osoba. Chociaż tato noworodek, a tato starzec jak ja. To jeżeli weźmiemy średnią ich żyć, to to wypadnie 40 lat średnia życia. I jeżeli teraz ta osoba, która żyła 80 godzin, nie będzie żyła 80 godzin, tylko 40 lat, to średnia będzie 60 lat, czyli podskoczyła o 50% w stosunku do tamtej, z 40 na 60. Więc ten przyrost został osiągnięty nie tyle, także też przez to, że jest coraz więcej ludzi starych, to inna sprawa, ale głównie to na tym polegało. To po pierwsze. A po drugie i ważniejsze, to jest średnia życia ludzkiego. Średnia życia ludzkiego wydłużyła się, jak mówię, od 35, od 30 kilku, nie wiem czy pięciu, to nie jestem pewien, 30 kilku do 70 kilku lat. Natomiast słuchaczowi, gdy mówi o tych, że tam niektórzy już żyją, co będą żyli 150 lat, ja mówię, że to jest mrzonka. Mówię, że to jest mrzonka dlatego, że to 150 lat dotyczy nie średniej, czyli przeciętnej długości życia ludzkiego, tylko długości życia maksymalnej. Maksymalnie przez ludzi, pojedyncze jednostki ludzkie, a potem może więcej, osiągalne. Otóż ta maksymalna długość życia ludzkiego nie tylko przez tych ostatnich 250 lat ani drgnęła, Ale ona nie drgnęła przez ostatnie 2,5 tysiąca lat od starożytności. Maksymalna długość życia ludzkiego, która to tam jakoś tak przez tych rekordzistów życiowych, takich nazwijmy, przez tych rekordzistów osiągalna, to jest 100 kilka coś, 100, coś ponad 100 lat. 100 kilka, czy nawet może kilkanaście, chociaż tego nie jestem pewny. I medycyna tutaj nic na to nie poradzi. Słuchacz się po prostu myli. I myślę, że to jemu jako członkowi klubu Przyjaciół Filozofii Racjonalnej to przemówi może do przekonania, że on cię tutaj myli, że on, to znaczy myli się w tym sensie, że przedłużenie średniej długości życia bierze za przedłużenie maksymalnej długości życia, a przedłużyła się tylko ta pierwsza, ta druga nic. Dlaczego ta druga się nie przedłużyła? Bo ta długość maksymalna nie zależy od medycyny, ani od higieny. Ta długość maksymalna zależy od biologicznej konstrukcji gatunku ludzkiego. Tak Bóg, czy przyroda, czy ewolucja nas skonstruowały. I żeby osiągnąć to, do czego mnie tutaj, jak mówi ten słuchacz, zamiast wziąć się do roboty i spróbować przedłużać ludzkie życie w nieskończoność, to można by tylko w jeden sposób zrobić. Tak jak to robi ewolucja. Gatunek ludzki, Homo sapiens sapiens, tak się nazywamy, bo Homo sapiens to obejmuje także Neandertalczyków, a my już jesteśmy nie Neandertalczycy, więc razem z nimi to my jesteśmy Homo sapiens sapiens, podwójny. To już nie byłby Homo sapiens sapiens, tylko Homo sapiens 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 sapiens, jakiś taki X. Musiałby powstać nowy gatunek biologiczny. Inne istoty niż my, inaczej skonstruowane. Dlatego to jest mrzonka. I dlatego pozostaję przy swoim poglądzie, że korzeniem religii jest nieuchronna śmierć, a przez to, że religia ma taki korzeń, religia jest czymś w człowieku, to znaczy religijność, czy jak mówił Constant, le sentiment religieux, czucie religijne jest czymś w człowieku niezniszczalnym.
A jeszcze ostatnia sprawa, którą tutaj dodam w tym komentarzu. A nie, jeszcze dodam jeszcze inną potem. Ale jeszcze jedna sprawa. Wracając do pytania tego małego chłopca. Czy kiedyś, muszę powiedzieć, że to mi utkwiło to w pamięci, poruszyło mnie wtedy to pytanie. Odpowiedziałem mu oczywiście zgodnie z prawdą, tak, słuchaj. I ciebie, i mnie, i nas wszystkich kiedyś, dawno, dawno nie będzie. Otóż jest coś, ja wiem, zadziwiające czy nie zadziwiające. Ta średnia życia ludzkiego wzrosła i rzeczywiście no, mamy nadzieję na dłuższe życie, ale w granicach tych maksymalnych, które się nie drgnęły, ale ta średnia się do tych maksymalnej rzeczywiście zbliżyła. To tego nie neguję, broń Boże. Ale jest takie zjawisko, że im bardziej ta średnia długość ludzkiego życia i to oczekiwanie życiowe, z tym samym chociażby jak to stosują zakłady ubezpieczeniowe, jak to oczekiwanie wzrasta, to wraz z tym przedłużaniem się i z tym coraz pomyślniejszym, zdawałoby się, oczekiwaniem życiowym, rośnie strach przed śmiercią. Ja pamiętam na przestrzeni mojego czasu, jak to się zmieniło. Myśl o śmierci wypiera się nie tylko z życia publicznego, ze świadomości. Pamiętam, jak to było w czasach gierkowskich. Co to karawan jest, to państwo wiedzą. No to tam ten taki. Kiedyś to był wóz ciągnięty przez konie, teraz to jest taki samochód, w którym przewozi się trumnę ze zwłokami. Kiedyś one były czarne, przemalowano je na popielaty kolor, bo ten czarny to taki smutny. Usuwa się. Tego kiedyś nie było. Ja po raz pierwszy ze zwłokami spotkałem się w czasach mojego dzieciństwa. Chodziłem do drugiej klasy szkoły powszechnej, wtedy miałem 8 lat. I wtedy w tej naszej klasie koleżanka, też ośmioletnia dziewczynka, zmarła. Nie wiem na co, jaką chorobę zmarła. Cała klasa poszła do kostnicy.
obejrzeć otwartą trumnę z jej zwłokami, pomodlić się tam. Potem cała klasa była na pogrzebie. Gdzie to jest dziś do pomyślenia? To jest dziwne zjawisko i nie będę go próbował tu interpretować, bo można by je interpretować różnie. Że średnia życia się przedłuża, a strach przed jego końcem w miarę przedłużania nie maleje, tylko rośnie. Józef Ratzinger, zanim został jeszcze nie tylko papieżem Benedyktem XVI, ale zanim został kardynałem i powołany potem do Rzymu na stanowisko prefekta do spraw prefekta kongregacji do spraw nauki wiary, był profesorem, to jest głęboki myśliciel. Jego świątobliwość Benedykt XVI <clears throat> opublikował taką książkę jeszcze jako profesor. Ona wyszła też po polsku. Śmierć i życie wieczne, taki ma tytuł. Książka bardzo warta lektury. I on tam też coś na ten temat mówi, o który tutaj poruszamy. I myślę, że to, co on mówi, pokazuje, ja się z tym bardzo zgadzam, co on mówi, całkowicie się zgadzam, że to, co mówi ten konsument, cokolwiek byśmy o tym sądzili, prawdziwe czy nieprawdziwe, czy to piękny fałsz i złudzenie, czy może nie, to w każdym razie jest stanowisko głęboko niechrześcijańskie. W tej książce Józefa Ratzingera późniejszy papież powiedział tak. I te słowa Państwo warto, żeby zapamiętali. Właściwością chrześcijaństwa jest przekonanie o powadze ludzkiego życia. Są w tym życiu sprawy nieodwołalne i jest nieodwołalne zniszczenie. Taka jest rzeczywistość. I chrześcijanin musi być świadomy tej rzeczywistości.
To jest taki wyróżnik chrześcijanina. I dlatego ja sam pozwalam sobie zaliczać się do tej wyznawców tej wiary, nie tylko dlatego, że jestem ochrzczony, ale dlatego, że też uznaję tę właściwość chrześcijaństwa. Są pewne rzeczy nieodwołalne, a symbolem tych rzeczy nieodwołalnych jest właśnie to. W tej samej książce Józef Ratzinger w innym miejscu mówi tak. Śmierć to jest w życiu ludzkim ta brama, przez którą wkracza w nie metafizyka. To nie jest jedyna brama, przez którą wkracza w nasz świat metafizyka, ale to jest główna brama. I chrześcijanin tego jest świadomy. W tym przebiegu czasu, nad którym ta krzywa jest rozpięta, krzywa naszego życia, są dwa momenty metafizyczne. Moment poczęcia, kiedy z niebytu zostajemy wrzuceni w byt, i moment śmierci, kiedy z bytu zostajemy wyrzuceni z powrotem w niebyt. I myślę, że Jego Świątobliwość Benedykt XVI, podkreślając to przekonanie o tej nieodwołalności, nieuchronności tych takich granic, trafił w sedno. Koniec.